Rok dwa tysiące dwudziesty na kościerskim basenie miał być rekordowy pod względem przychodów. Niestety ogłoszony stan epidemii niespodziewanie zrujnował plany kościerskiej pływalni. Podobnie jak większość firm w Polsce, został on z dnia na dzień pozbawiony środków na bieżącą działalność. Jednak takiej placówki nie można po prostu zamknąć. Muszą przecież pracować między innymi urządzenia zapewniające czystość i odpowiednią temperaturę wody, a przecież to kosztuje i wymaga nadzoru. Skąd zatem środki na bieżące utrzymanie obiektu?
No, obiekt jest pusty, dosyć przygnębiający to jest widok dla nas, bo to już dwa miesiące praktycznie, kiedy nie mamy tu żadnych gości. No generalnie radzimy sobie w ten sposób, że póki co opieramy się na zyskach, które wypracowaliśmy w latach poprzednich, od początku tego roku. Staramy się też wykorzystywać wszystkie możliwości, jakie daje tarcza antykryzysowa, czy też tarcza finansowa, po to, żeby zapewnić przetrwanie tego obiektu. No, na razie dajemy radę, idzie to dobrze, nie potrzebujemy wsparcia od naszych wspólników, więc no, mam nadzieję po prostu, że to jak najszybciej się skończy, bo też ze względu takiego, że wszyscy, e, którzy tutaj pracujemy, no to pracujemy z klientem tak naprawdę i tych klientów nam brakuje, no bo to jest nasza praca.
Jak zapewnia dyrektor placówki, przymusową przerwę wykorzystano na przeprowadzenie niezbędnych prac remontowych.
Odświeżyliśmy e, większość pomieszczeń, tutaj strefa obsługi klienta całkowicie została odmalowana, ponownie, e, podobnie siłownia, tak samo też sala fitness. Pracujemy teraz nad odnowieniem szatni, zarówno indywidualnych, jak i grupowych. E, uzupełniamy pewne braki, które gdzieś tam odnajdujemy. Tu mówimy głównie o pracach remontowych, też wymieniamy oświetlanie na energooszczędne, także na pewno ten czas nie będzie stracony, jeżeli chodzi o utrzymanie obiektu.
Na dzień dzisiejszy nie wiadomo, kiedy na basen będą mogli wrócić miłośnicy pływania.
Liczymy na to, że ten temat zostanie poruszony przez rząd już niedługo i że e, będzie trochę więcej informacji dotyczących otwarcia e, takich obiektów jak nasz. Generalnie śledzimy sytuację na bieżąco, ponieważ zawiązują się pewne grupy osób zarządzających takimi obiektami jak nasz. Następuje wymiana informacji, wymiana doświadczeń. Wiemy też, że Polski Związek Higieny wystosował pismo do G I S u, w którym przekazuje pewne zalecenia, co musiałoby się wydarzyć, żeby otworzyć takie obiekty, więc śledzimy sytuację na bieżąco. Wiem, że jeżeli nastąpi to otwarcie, w końcu zostaną podjęte takie decyzje, no to będą konieczne dosyć daleko idące obostrzenia, chociażby dotyczące ilości osób na obiekcie. Natomiast no, przygotowujemy się do tego cały czas.
Właścicielem kościerskiej pływalni jest między innymi miasto Kościerzyna i powiat kościerski. Starosta pani Alicja Żurawska cały czas monitoruje sytuację placówki i jest gotowa do udzielenia wsparcia finansowego, kiedy okaże się to niezbędne.
Jeśli po tym okresie okaże się, że tarcza nie przewiduje możliwości otwarcia tego typu instytucji, wówczas wspólnicy podejmą decyzję o wsparciu finansowym. To jest nasz z jednej strony obowiązek i konieczność.
W tym tygodniu rozmawialiśmy z panem burmistrzem na ten temat i wspólnie zadecydowaliśmy, że będzie to kwota po jednej i po drugiej stronie taka sama po analizie potrzeb od września do grudnia dwa tysiące dwudziestego roku. I powiem, że naszym obowiązkiem będzie zabezpieczenie tych środków i one na pewno w tych budżetach samorządów się znajdą.